Zapach marki Loewe Solo Vulcan. Słuchajcie, Resinous Leathery Woody Fougère Floral. Nuria Cruelles Borrull. Nie znam tej pani. Stworzyła ten zapach. Ona tworzyła prawie wszystkie dla firmy Loewe. Nie wiem, kim ona jest. Czy zapach jest dobry? No słuchajcie, jeżeli lubisz klimaty ciężkie, skórzane, żywiczne, fougère, to raczej może ci się spodobać, ale jest dziwny. Mocno jest wyczuwalny tymianek i te nuty żywiczne, ciężko określić, która to nuta żywiczna. Cholera, jest nawet trochę wkurzający. Kiedyś tak miałem, jak drzewo było zepsute w lato i żywica leciała i się przez przypadek obkleiłem tym, to tak dziwnie śmierdziało. Tak dziwnie śmierdzi to. Na Fragrantice jest podane, że to jest labdanum. No nie wiem, kurde, mocno jest wyszczególnione labdanum. Może to być to. Zapach nie jest trafny, według mnie przestrzelili. Ktoś napisał, że to jest Narcotic Green Herbal Creamy Lavender. Very Strange Perfume. O, to jest bardzo dobre określenie. Salty Buttery Aura. Okej, rozumiem Salty Buttery Aura. No nie, w sensie oczywiście ma dużo recenzji, że jest fajny. To głównie pewnie od osób, które lubią cięższe zapachy, takie jakie kreacje? Jeżeli znasz nie Cerutti, kurde. Jak się nazywa tam ta firma, co Ilias Ermenidis stworzył dla nich? Taka w Rossmannach dostępna po 50-60 zł. Kurde. Muszę wpisać na Parfumo Ilias Ermenidis. Okej, teraz mi lata po głowie dużo rzeczy. Okej. Guess Homme, Guess Seductive Homme był współtworzony przez Franka Voelkla i Iliasa Ermenidisa, tak jak powiedziałem. Ilias Ermenidis, jak wejdziecie w szczegóły, tworzył dla pewnej firmy dużo kreacji takich cięższych. Iceberg, o właśnie, Iceberg. Jeżeli znasz zapachy Iceberga, Change the Flow albo Twice Iceberg, Twice Nero, to to są podobne klimaty. Tylko że szczerze, według mnie Twice Nero albo Change the Flow są lepsze. Uwaga, teraz niedługo będzie nowy, nowy zapach Iliasa Ermenidisa i Honoré Blanc. On się nazywa Vivo Cerutti. I może być niezły, bo będzie miał różowy pieprz, jabłko, kardamon, imbir, rum, sezam, Tagetes. Co to był tagetes? Kurde, pamiętałem. Hajtan, wetiwer, szafran i ambroksan. To może być strzał w dziesiątkę, ale to dopiero przed nami. Loewe'a nie polecam. Już wolałbym sobie kupić Iceberga Change the Flow i zmieszać z Nero. To chyba kosztuje 50, kosztuje 200 zł. Nie opłaca się. Za 120 zł byś miał tamte dwa, które przeczytałem, i jak je zmieszasz, to będą ładniej pachniały. To tyle. Zostawcie swój komentarz, co sądzicie o tym zapachu. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się.